Miej się na baczności, odmieńcze.
Yennefer, jeśli to kłamstwo.
To prawda. Jeśli pomożecie obronić Ciri przed dzikim gonem, cesarz obejmie was amnestią.
Mam nadzieję, że możemy ci ufać.
Możecie.
A co z Fringillą?
Właśnie nie wiem. Muszę to wyjaśnić.
Jeszcze się dobrze nie przywitałyście, a już snujecie intrygi.
Widocznie taka już nasza natura.
Dobrze usłyszałem? Namówiłaś cesarza, żeby darował im winy?
Jeśli tylko pomogą nam obronić Ciri.
Hmm, trochę mi się nie chce wierzyć, że przystał na taki układ.
Jak nie chcesz, to nie wiesz. To twój problem.
O co chodziło z Fringillą? Triss mówiła, że nie mogłyście się z nią skontaktować.
Być może dlatego, że siedzi skuta dwimerytem w lochu cesarza. Przynajmniej to właśnie sugerowała Rita.
A skąd ona wie? Sama jeszcze niedawno była w więzieniu.
Rozmawiała z Fringillą, zanim ją zamknęli. Fringilla mówiła, że cesarz ją wzywa. Po spotkaniu miała dać znać, o co chodziło. Ale już się nie odezwała.
A myślałem, że takie atrakcje to tylko z Radowidem.
Nie podoba mi się to. Nie tak się umawialiśmy. Jak to wszystko się skończy, będę musiała odbyć z cesarzem szczerą rozmowę. Chodź, wszyscy już na nas czekają.
Cenie dwóch. Czy jakoś tak?
Jak się czujesz?
Lepiej, dziękuję. Gdybyś nie zjawił się w porę, mogłoby być znacznie gorzej. Jestem twoją dłużniczką.
Podziękuj Yennefer, to był jej plan. Skoro ty jesteś tu, to co stało się z Aretuzą?
W dzień, kiedy przyjechałam do Novigradu, otrzymałam wiadomość od Biruty i Karti. Pisała krótko. Redańczycy przejęli szkołę, biblioteki spalone. Garstka uczennic zbiegła z Niną Vivero. Reszta nie żyje. To koniec.
A Rada i Kapituła nie zareagowały?
Żartujesz? To oni poprosili Radowida o interwencję, zaraz po tym, jak nominował ich na stanowiska.
Myślałem, że kto jak kto, ale Margarita Laux-Antille nigdy nie da się złapać łowcom czarownic.
Gdyby chodziło tylko o mnie, to z pewnością nie, ale pamiętaj, że miałam pod opieką studentki. To była tylko kwestia czasu, kiedy łowcy dotrą do Aretuzy, więc gdy usłyszałam, że Triss organizuje wyjazdy do Koviru, nie wahałam się długo. Wzięłam grupę adeptek i przyjechałyśmy do Novigradu, ale zanim skontaktowałam się z Triss, złapali nas i wtrącili do Deireadh.
Nie widziałem tam więcej czarodziejek.
Bo je spalili. Żywcem. Jedną po drugiej. Najzdolniejsze dziewczęta na północy. Mnie Radowid zostawił sobie na koniec.
Bywaj.
Oho, nie prysz się tak, mnie nie przestraszysz.
Masz chwilę?
Jasne.
Nie wiem, czy słyszałaś. Jak już będzie po wszystkim, jadę do Koviru.
Stris?
Mhm.
Ho! Ciekawa okolica. Może trafi ci się kontrakt na jakiegoś śnieżnego potwora. Barbegazi, Wendigo, a albo te, Amaroki.
A może wreszcie zawieszę miecze na kołku?
O, aż tak ci z nią dobrze?
Aż tak. Po tym, jak zostawiłaś mnie i Yen na wyspie Jabłoni, co się właściwie z tobą działo?
Podróżowałam przez czas, przestrzeń, różne wymiary. Widziałam domy ze szkła, biegałam z jednorożcami po krańcu świata. Mieszkałam nawet w podwodnym królestwie.
Mm, wolność. Zawsze lubiłaś jej smak.
Dalej lubię.
To czemu wróciłaś?
Bo się nią zachłysnęłam. Kiedy wszystko jest w zasięgu ręki, nagle staje się mniej kuszące.
Jak to jest podróżować między światami?
Hmm. Przyjemnie.
To trudne?
Z początku było, ale z czasem stało się oczywiste jak jazda konna.
Założę się, że wielu czarodziejów chciałoby się tego nauczyć.
Pewnie tak, ale Avallac'h twierdzi, że nie mają odpowiedniej wiedzy ani umiejętności. On sam uczył się tego czterysta lat, a i tak umie tylko wykrywać istniejące portale i przenosić się przez nie. Ja mogę iść gdzie chcę i kiedy chcę.
Muszę lecieć.
Dobra, potem pogadamy.
Tak, Geralt?
Bywaj.
Wszyscy już są, czekaliśmy tylko na ciebie. Wypływamy?
Każ podnosić kotwicę.
Król Dzikiego Gonu przebywał na pokładzie Naglfara, ogromnego okrętu, zdolnego podróżować między światami. Zgodnie z radą Gelsa, Wiedźmin ruszył na wyprawę po Słoneczny Kamień, artefakt potrzebny do ściągnięcia Eredina w pułapkę.
No to już wiemy, gdzie jest jego cesarska mość Emhyr var Emreis.
Jak to chce podbić Skellige? Ale przecież wie, że tam są moi przyjaciele.
Chcę ci ofiarować wyspy, razem z Cintrą i resztą cesarstwa.
Są też dobre strony tego wszystkiego.
Niby jakie?
Cesarz będzie musiał nam pomóc w walce z Gonem. I właśnie znaleźliśmy Fringillę Vigo.
Pośpieszmy się z tym kamieniem słonecznym, bo widzę, że będziemy mieć co robić na Skellige.
Musimy też ściągnąć tu Fringillę Vigo.
Ech, możecie mnie teleportować na okręt Emhyra?
Bez szans. Ma silniejsze ekranowanie niż cesarska alkowa.
Możemy spróbować się przebić.
Fringilla jest nam potrzebna w jednym kawałku.
Wiedzą, że tu jesteśmy?
Czarodziejem Emhyra? Oczywiście.
Gdyby sprawa z Fringillą była załatwiona, mogliby nam ją tu po prostu wysłać na małej łódce.
Ale nie jest załatwiona. Cesarz obiecał zapewnić loży bezpieczeństwo, ale...
Fringilla jest jego poddaną i formalnie dalej ciąży na niej wyrok śmierci za zdradę.
Będziesz musiał sam się przekonać, jakie Emhyr ma względem niej plany, kiedy już znajdziemy sposób, żeby cię przerzucić na cesarski okręt.
Sam się dostanę na okręt cesarza.
Wpław? Z mieczami na plecach? Strażnicy ustrzelą cię jak kaczkę, zanim zdążysz wyrecytować biały płomień tańczący na kurhanach wrogów.
Nie panikuj, poradzi sobie. Spróbuj podpłynąć tam nocą, będziesz mieć większe szanse. A kiedy już tam dotrzesz, pokaż ten list jego cesarskiej mości. Może trzeba mu przypomnieć, co nam obiecał i co dostanie w zamian.
Na razie nawet nie wiemy, czym jest ten kamień słoneczny.
Stworzono go, by lud wzgórz mógł przywołać okręty N L. Teraz jest symbolem zaprzepaszczonej szansy na pojednanie dwóch ludów. Naprawdę nikt z was nie zna historii o Gelbanie i Dilian z Białych Okrętów?
Opowiedz koniecznie, uwielbiam elfie legendy.
Gelban był wiedzącym z ludu Olch, który zakochał się w elfce Ensid. Dilian jednak odrzuciła jego miłość.
<clears throat> Geralt chyba żartował.
Za późno. Nie zaszkodzi, jeśli się tego dowiecie. W dniu, gdy białe okręty miały wypłynąć, Gelban podarował jej kamień słoneczny. Wierzył, że gdy minie trochę czasu, serce Dilian zmięknie. Prosił ją, aby użyła kamienia, gdy za nim zatęskni, a on przybędzie, choćby oddzielały ich całe światy.
Brzmi dobrze. Wygląda na to, że nam ten kamień przyda się o wiele bardziej niż tej elfce.
Bardziej mnie interesuje, czy będziemy w stanie użyć kamienia słonecznego.
Wy? Nie. Ja. Owszem.
Przy niewielkiej pomocy czarodziejek.
Z których część dalej żyga pod pokładem, a jedna jest nieuchwytna.
Skąd wiadomo, że kamień jest na Skellige?
Z legend elfich. Jest przechowywany w miejscu, gdzie przed wiekami przybiły białe okręty.
Czyli na którejś z dziesiątek tutejszych wysp. No to świetnie.
Pomówię z myszoworem.
A wiesz, gdzie go teraz szukać?
Zapytam o niego w porcie, stoją tam drakary Kracha. Ruszam.
Powodzenia.
Ej, widzisz, glancuś.
Może powinnaś z nim jednak porozmawiać.
To nie ma sensu. To już naprawdę.
Nie skreślaj swojego ojca.
Ciężko było ubić to cholerstwo?
Apodyktycznym planie, którego nie można.
Hmm. Mam na ciebie baczenie. Wilku! Widziałeś? Czarne psy próbują nas zastraszyć swoimi koślawymi krypami.
Widziałem. Gdzie myszowór?
U Lugosa. An Craite na tronie ciągle go kole jak drzazga w życi. I teraz jak czarnych zobaczył, znowu mu się tym odbija. Druid pojechał rozmówić się z tym pustym łbem.
Dołączę do myszowora. Mam do niego sprawę.
To idź. A jak zobaczysz tego durnia Lugosa, to mu jeszcze powiedz... Albo nie. Druid wie, co gadać. Bywaj. Ty i ta wiedźma Jen.
Ale się wczoraj zrobiliśmy.
Dla przyjaciół mamy serce, a dla wrogów to. Pamiętaj.
Kapłanki na was strasznie cięte. Na ciebie i czarodziejkę, coście im zrobili.
Czego jeszcze chce Crach? Nie wystarczy.
Ładne miecze, ale wolę...
Nie będę klękać przed an Craite nigdy, rozumiesz?
Wolisz się bratać z czarnymi?
Prędzej zbratam się z upiorami z samego Myrchogu, niż pozwolę, żeby Crach rządził całym Skellige!
A co na to twoi ludzie? Pójdą za tobą, kiedy wszyscy jarlowie nazwą cię zdrajcą?
Jesteś na mojej ziemi, druidzie, bacz na słowa!
A jak byś to nazwał, jeśli nie zdradą?
Ujadasz, zanim zaczniesz kąsać? Krach przysłał cię po moją głowę? No to spróbuj ją sobie wziąć. Brać ich!
Błąd.
Chodź, nie możemy tu zostać.
Raz, dwa, trzy, zdechnie siwy! Wola, ja go zabiję! Dość tego!
Równie tchórze.
Uwej, już starczy. Czekajcie, czekajcie. Ten jest naprawdę śmieszny. Czym się różni Nilfgaardczyk od utopca?
No, Geralt, widzę, że żadna zawierucha na Skellige nie może się odbyć bez twojego udziału.
Wręcz przeciwnie. Chyba sporo mnie ominęło.
To dzięki tobie krew z krwi Cracha zasiada na tronie. Wywołałeś małą wojnę domową.
Z dawien dawna koronę Skellige zdobywało się przelewając krew. Od zwykłego uprawiania polityki różni się to tylko skalą. Jednak masakra podczas uczty w Kaer Trolde była czymś innym. Skutkiem rzezi było kolejne wiedźmińskie zlecenie. Zlecenie przerodziło się w śledztwo. Śledztwo, które w rezultacie dało wyspom Skellige nową królową.
Klan Drummond zaatakuje prędzej niż się spodziewaliśmy.
Myślałem, że Crach wysłał cię, żebyś wynegocjował porozumienie z Lugosem.
Ha, porozumienie? Tylko Crach wierzył, że w tym momencie to jeszcze było możliwe.
Czyli tak naprawdę nie popsułem ci szyków?
Nie, tym razem nie. Śmierć Lugosa wiele zmieni. Jego kuzyn, który zostanie nowym jarlem, nie jest dobrym dowódcą. Ta wojna szybko się zacznie i szybko skończy. A ty po co wróciłeś na Skellige?
Jak radzi sobie Cerys?
Byłaby świetną królową, gdyby udało jej się wyjść z cienia Kracha. Wszyscy poza Lugosem ją poparli, ale kiedy tylko na horyzoncie pojawiły się okręty cesarza, Jarl wziął sprawy w swoje ręce.
A Hjalmar?
Poprowadził już wbrew woli Kracha trzy nieudane ataki na cesarską flotę i ciągle znajduje ochotników na następne.
Tak, to do niego podobne. Wiesz coś o kamieniu słonecznym? Podobno według legend znajduje się na Skellige.
Najpierw maska Uroborosa, teraz kamień słoneczny. Potwory mogą spać spokojnie, skoro stałeś się poszukiwaczem skarbów. Nigdy nie interesowałem się elfami Ensid, ale może Skald Eyvind będzie mógł ci pomóc. Kiedyś opowiadał mi o jakiejś niedostępnej jaskini, czy może ruinach.
Gdzie go znajdę?
Dzisiaj pewnie w Arinbjorn. Możesz też zapytać poławiaczy pereł Matiasa Rybie Płuco i Erlinga. Ostatnio nurkują przy cyplu nad zatoką od wschodu.
Rybie płuco? Ciekawe.
Tak go nazywają, bo potrafi nurkować całymi godzinami. Nikt nie wie, jak to robi, ale ja mam swoje podejrzenia.
Widzę, że za nim nie przepadasz.
To nic osobistego. Jego ojca i dziadka też nie znosiłem.
Dzięki za pomoc.
Geralt, jeszcze jedno. Przodkowie Matiasa i Erlinga sto lat temu opróżniliby to miejsce, gdyby nie strzegły go magiczne bariery. Weź ze sobą czarodziejkę, na pewno jakąś ze sobą przywiozłeś.
Tym razem nawet kilka.
Niech nas bogowie mają w opiece.
Nie teraz.
Wypatrujesz nilfgaardzkiej floty?
Floty? A tak, coś mi tam mówili, zdaje się. Ale mam teraz ważniejsze rzeczy na głowie. Z moich obliczeń wynika, że to właśnie dziś mityczny biały wieloryb Gework nawiedzi wody Skellige. Czekałem na to całe życie.
Co to za wieloryb?
Ma się pojawić, gdy upiory zstąpią z nieba między fale. Wąż obudzi gniew morza, a lodowy potwór pożre wyspę. Będę pierwszym bardem, który ułoży o nim pieśń.
Legendy nie mówiły nic o przekleństwie Czarnego Słońca?
Czarnego słońca? Nie mam pojęcia, o co ci chodzi.
Nieważne. Będę go wypatrywał razem z tobą, tylko powiedz mi, co wiesz o elfich ruinach na Skellige. Podobno jest jakaś jaskinia, do której nikomu nie udało się dostać.
A, i bardzo dobrze. Inaczej już dawno by ją splądrowali, jak wszystkie pozostałe. Ha! Widzę po twojej minie, że miałem rację. A w pierwszej chwili nie wyglądałeś mi na szabrownika.
Chcę obejrzeć tę jaskinię wyłącznie w celach naukowych.
Naukowych?
Zbieram materiał na powieść przygodową.
Chcesz pisać o przybyciu białych okrętów? Wyborny pomysł. Mógłbyś wykorzystać moje tłumaczenie pieśni o Gelbanie i Dilian.
Bardzo chętnie, no więc gdzie jest ta jaskinia?
Musisz popłynąć na wschód od Kaer Trolde. Do jaskini dostaniesz się od strony morza.
Bywaj i powodzenia z białym wielorybem.
Pojawi się dzisiaj, na pewno.